Hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie najnowszy odcinek z Pokemon Horizon Mega Voltage. Jest to odcinek 92, Śladami Rakurium. I w sumie nie przedłużając zbędnie, tak jak ostatnio, po prostu go sobie tutaj omówimy. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, by nie przegapić kolejnych materiałów. Widzimy się w sekcji komentarzy i zapraszam do oglądania. Nasz odcinek zaczyna się w taki sposób, że Ult szuka Roya oraz jego partnerów, spotyka faceta na drodze, pyta się, czy go widział, a ten odpowiada, że widział go z dziewczyną. Ult oczywiście jest w szoku i sygnalizuje, jakby nie wiedział, że Roy może posiadać dziewczynę bądź jakąś koleżankę, ale chwilę później spotyka go razem z Liko, ukrywając się za ścianą. Natomiast Sableye sugeruje tutaj, że Ult boi się jakiejkolwiek interakcji z dziewczyną, więc tylko ich śledzi, spoglądając po prostu z boku, nie dając się wykryć. W tym samym momencie Dot wysyła informację naszej ekipie, że muszą szukać Pokemona, który jest opętany przez Rakurium. Po prostu, nie wiem, no chyba to będzie najlepsze stwierdzenie, że jest po prostu opętany. A ci stwierdzają, że muszą przywrócić dobre imię elektronautom, dlatego pokonają go i przywrócą do normalności, ponieważ sytuacja jest naprawdę kiepska. Podczas marszu Liko jest pod wrażeniem tego, jak Roy bardzo wydoroślał, jak i stał się bardzo odpowiedzialny. Kazał swojemu Kilowatterowi oraz Crocalorowi śledzić naszego przeciwnika poszukiwanego Pokemona z góry, natomiast sam z Pikachu, Lucario oraz Liko podróżują pieszo. W pewnym momencie Liko mówi, że jest to góra blisko Kanto, więc moim pierwszym stwierdzeniem było, że jest to może to miejsce, gdzie w grach udajemy się na ligę w Johto, a jednocześnie możemy skręcić sobie na tą górę, gdzie spotykamy Reda i możemy z nim zawalczyć, ale nie jestem tego pewny, jakby to tylko moja taka hipoteza w trakcie oglądania tego odcinka, więc nie sugerujcie się tym może za bardzo. Podczas marszu nadal wspominamy tutaj stare wspomnienia. Liko i Dot prowadzą rozmowę, że brakuje im kursu terastalizacji i o tym, jak to było fajnie kiedyś, gdy razem podróżowali. Dot zahacza na temat Terapagosa, natomiast Liko szybko odpowiada jej, że Pagogo nie wyszedł z swojego Pokebola od tamtych wydarzeń, które wydarzyły się rok temu i żeby nie kontynuowała w zasadzie tego tematu, szybko urywając ten temat. W międzyczasie Roy odnajduje bardzo zniszczony teren, jakieś kamienne pustkowie, jakieś może wykopaliska to kiedyś były, nie wiadomo, w każdym bądź razie ten teren jest aktualnie bardzo mocno zniszczony, widać potężne dziury. Oczywiście nasz ukochany Ult wpada do takiej jednej dziury, no a następnie razem ze swoim Sableye'em podróżują wzdłuż korytarzy pod ziemią. Roy sugeruje, że te dziury powstały w wyniku żyjącego tutaj Oformiego. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem nazwę tego Pokemona, w każdym bądź razie jest to ten Pokemon i nasza ekipa już miała kiedyś z nim do czynienia. Natomiast Dot szybko tutaj mówi nam, że te dziury są zbyt duże jak na niego, a Ult, który podróżował wcześniej tutaj pod ziemnymi korytarzami, odnajduje Stylixa w różowej mgle, a ten go natychmiast atakuje. Po tym jak Onix wyszedł z podziemnych tuneli, nasza ekipa stwierdza, że jest to ten właśnie Pokemon.
I niestety próbują go zaatakować, lecz Steelix robi właśnie tutaj potężne uniki, więc Roy każe swojemu Lucario jakby użyć aury, wyśledzić go, a następnie uderzyć Close Combatem, co nie przynosi jakiegoś specjalnego efektu. Liko dołożyła tutaj Flower Tricka, ale naszego Steelixa to nie rusza i wydaje się bardziej wkurzony. Dot sugeruje, żeby reszta Pokemonów została wsparciem, a Krokolar wszedł na Kilowatera i atakował go miotaczem płomieni z góry. I tak oto w ten sposób Lucario za pomocą aury odnajduje Steelixa. Meowscarada go łapie pnączem, co wygląda w ogóle komicznie, jak taka mała cieniutka nitka obwiązuje tego wielkiego stalowego węża. Krokolar leci już na Kilowaterze, ładując swój miotacz płomieni. Niestety Onix wystrzela kamienie, na szczęście Hiterna powstrzymuje go atakiem chyba konfuzji, a Pikachu niszczy to Thunder Punchem. No i już w momencie, kiedy Steelix ma oberwać, no niestety zdarza się tutaj pomyłka, że wychodzi drugi Steelix i nokautuje naszego Kilowatera oraz Krokolara. Tuż po tym wydarzeniu jesteśmy świadkami, jak Rakurium wzmacnia atak Sandtomba, sprawiając, że Pikachu oraz Krokolor i Kilowatter są jakby uwięzieni. W chwili, gdy Meowscarada miała oberwać już tutaj ogonem naszego Steelixa, Sableye Ulta ratuje go, ale w tym samym momencie mówi, że jego celem jest Shiny Rayquaza i ona będzie jego, tak jakby w ogóle nie zdawał sobie sprawy, co się właśnie dzieje. Nasi bohaterowie zdają sobie sprawę, w jakim zagrożeniu są, dlatego Roy i Ult decydują się na mega ewolucję, a w tle słychać chyba gitarę elektryczną, ale jest naprawdę dobre brzmienie, mi się bardzo podoba, a Liko jest w szoku, bo nie wie, co się dzieje. Tak oto Lucario używa Metal Claw, a następnie dokłada potężny Close Combat, powalając stalowego węża. Liko jest po raz kolejny w szoku, Sableye używa Confuse Raya i Power Gem, ale finalnie Lucario i Sableye są otoczeni. Steelixy szykują się do ataku, natomiast chłopaki robią unik, podskakując, a Steelixy zderzają się ze sobą i jednocześnie lekko się nokautując. W ten oto sposób Krokolor, Kilowatter i Pikachu się wydostają, nasz błyskawiczny ptak nurkuje, a ognisty krokodyl używa miotacza płomieni, dokładając oliwy do ognia. Hehe. Steelixy są w szoku i atakują siebie nawzajem, a nasza Dot mówi, że to prawdopodobnie efekt Rakurium i nie rozpoznają teraz sojusznika od wroga. Liko przypomina sobie, jak szóstka bohaterów walczyła przeciwko sobie i biegnie do nich, niestety Steelixy nokautują się nawzajem. Niestety w tym samym momencie na Liko spadają wielkie głazy, które są efektem ataku właśnie tych Steelixów, ale w tym samym momencie z Pokebola wychodzi Pagogo i ratuje sytuację, ochraniając naszą Liko i resztę Pokemonów zieloną tarczą, coś na zasadzie Protekta. Ten następnie przyjmuje swoją drugą formę i wysysa całe Rakurium ze Steelixów.
Chwilę po tym Haterna użyła prawdopodobnie tutaj Heal Pulsa i uleczyła Steelixy, a te grzecznie wróciły do swoich nor. W całej sytuacji Roy przedstawia Ulta, Liko i Dot. Widać już po samym zachowaniu tutaj Ulta, że jest troszeczkę jakby zniesmaczony, skrępowany obecnością dziewczyn, natomiast mówi, że skoro są przyjaciółmi Roya, no to też są jego przyjaciółmi. Liko zahacza temat mega ewolucji, Roy tłumaczy, że jakby razem tam w Kalos ćwiczyli to i tak dalej. Ult mówi po raz kolejny, że jego celem jest zdobycie czarnej Rayquazy, wspomina tutaj o Selbalayu i w tym samym momencie jakby Selbalay próbuje pożreć naszego Pagogo, prawdopodobnie z tego powodu, że Pagogo jest dosłownie jakby przypomina kryształ, diamenty i tak dalej, a to jest też świetny pokarm właśnie dla Selbalaja. Ult zaczyna krzyczeć na Roya, że ten po raz kolejny go zostawił i że to już nie jest jakby śmieszne. Ult po raz kolejny zaczyna temat czarnej Rayquazy, natomiast Roy znudzony już tym tematem chwyta Liko i uciekają razem. Ta się pyta dlaczego, a Roy grzecznie tłumaczy, że po prostu gdy się nakręci, jest nieznośny i nie chce wplątywać Ulta w swoją misję odzyskania dobrego imienia podniebnych elektronautów. Oczywiście gdy Ult tutaj przerywa swój monolog, no to po raz kolejny jest wkurzony, że Roy go zostawił. W tym samym momencie przechodzimy do bazy pionierów i tam widzimy pomagierów Ametio oraz jego lokaja. Ten tłumaczy, że nie zamierza ich zwolnić, a wręcz przeciwnie, uważa, że muszą odnaleźć Ametio, ponieważ Spinel powiedział, że mistrz Gibeon oraz Ametio nie żyją, że podczas wydarzeń w Rakurium po prostu oni przepadli, nie żyją i jakby sam lokaj w to nie wierzy oraz ojciec Ametio, który był chyba tam bodajże dyrektorem w firmie, ale jak mówię, był, ponieważ opuścił to stanowisko. Nasz zmartwiony lokaj daje naszej paczce tutaj Zygarde Cube'a, który pozwoli im odnaleźć Zygarda, a ten na pewno pomoże im odnaleźć właśnie Ametio. To jest taka potajemna misja, gdzie nie mogą tutaj jakby sprzedać żadnych informacji, nie mogą dać się odkryć, ponieważ prawdopodobnie jeśli Spinel to odkryje, no to będzie kiepsko, ale wydaje mi się, że pewnie w przyszłości i tak Spinel to odkryje. W tym momencie odcinek się kończy, w następnym odcinku będzie to bardziej chyba odcinek fillerowy, ponieważ spotkamy tam jakąś psychofankę Nidorzecz, która będzie miała dwa liteny, no ale zobaczymy. Na ten moment wydaje mi się, że to będzie właśnie odcinek fillerowy. Co do moich własnych przemyśleń po tym odcinku, wydaje mi się, że Spinel na pewno dowie się, że tamci poszukują Ametio. Ult będzie postacią, która non-stop będzie mówiła o złapaniu Shiny Rayquazy, będzie miała problem z innymi postaciami. Tak samo wydaje mi się, że będzie to postać, z której będzie troszeczkę robione żarty, typu będą go zostawiać, będą go ignorować w pewnym momencie, no ale jednak siłę na pewno jakąś tam posiada. Co do Roya, jak zwykle wyszedł szef, Liko troszeczkę zagubiona w tym odcinku, ale i tak bardzo fajnie się pokazała.
No i Dot jak zwykle przydatna. Sam odcinek oceniam bardzo wysoko, podobała mi się tutaj współpraca Royem i Ultem po raz kolejny. Podobało mi się to, że te Steelixy nie były takie słabe, bo jednak było widać, że są bardzo wytrzymałe, że były dość inteligentnymi Pokemonami. Ratunek Liko poprzez Terapagosa też wydaje się taki w sumie pół na pół, bo jednak jest to pewnie odniesienie do tych pierwszych odcinków, kiedy go uratowali przed Ametio i jego Ceruledge'em. Ale no mimo wszystko myślę, że mogliby tą tajemnicę Pagogo jeszcze trochę podtrzymać i załatwić to w zupełnie inny sposób. Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Podzielcie się w komentarzach o swojej opinii, swoich przypuszczeniach. Możecie również tam zadawać jakieś pytania, na pewno na nie odpowiem. No i co? Serdecznie dziękuję, wesołych świąt i co? Lecimy po 100 subskrypcji, nie? Także do usłyszenia już niebawem. Siema!